Marcin Gruszczyński, Braille Bydgoszcz, a brązowi medaliści to oczywiście U K S Laski. I kto odbierze koszulki z orłem na piersi? Bardzo proszę, na pewno klub sportowy Braille Bydgoszcz. Maciej Kwiatkowski, Nikodem Urban. Szanowni Państwo, fanfary jak zawsze, ale brawa niech nie milkną, bo to się należy dla wszystkich tandemów. Dziękujemy bardzo. Wiemy dokładnie, że orlicy mykną.